Jest to setny egzemplarz samolotu wyprodukowanego w Ekolocie. Ciekawostką, że niedawno dostał ten samolot jako pierwsza polska konstrukcja w tej klasie certyfikat niemiecki po trzech latach badań i prób.
Bardzo ładnie lata, sprawny, co poza tym. W swojej klasie jeden z najlepszych.
Samoloty, o których mówiłem, są w technologii takiej dosyć, takiej powiem, dwudziestego pierwszego wieku, czyli wszystkie to są kompozyty z włókien szklanych, węglowych i kewlarowych. Właściwie to te same materiały w samochodach bolidów w Formule pierwszej są używane, oczywiście w innych tam technologiach wykonywane, ale właśnie z takich materiałów. Wszystkie te samoloty, które mówiliśmy, są naszą konstrukcją polską i to Ekolotu. Od podstaw został zaprojektowane te samoloty i wykonane przez Jerzego Krawczyka, konstruktora, który kiedyś spod jego ręki tu wyszedł samolot krośnieński, szybowiec szkolny Puchatek. Samoloty te, tej klasy na całym świecie to są konstrukcje przeznaczone właściwie do zabawy dla dużych chłopców. Raczej do celów komercyjnych się nie wykorzystuje tego. No to jest dla przyjemności samolot.
Przyjemność użytkowania tych samolotów w stosunku do kłopotów związanych z użytkowaniem samolotów jest w przypadku tej kategorii znacznie większa. Mniej kosztów, mniej kłopotów, więcej przyjemności. Naszym klientom najbardziej podob-, bardzo podoba się uroda tego samolotu, piękna linia. A poza tym no, przyjemność latania, łatwość pilotażu, dobre parametry lotne, łatwość powiedzmy se startu, łatwość lądowania, łatwość latania. Piękna widoczność z kabiny. Znaczy, to są te takie cechy, które ludzi, które ludzi zachwycają. No i wygoda oczywiście.
Mamy jeszcze jeden samolot, tak zwany Samolot przelatuje tysiąc kilometrów bez tankowania przy średniej prędkości podróżnej sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu kilometrów. To ma przełożenie takie, że na sto kilometrów zużycie zwykłej benzyny bezołowiowej jest około sześciu do siedmiu litrów.